Jak się zaczęła twoja przygoda z offroadem?
O, no zaczęła się od y, samochodu offroadowego. Marzyłem, żeby mieć cztery na cztery z reduktorem. Y, pierwszy Nissan Terrano, y, którym bez wyciągarek y, ładowałem się w jakieś rowy melioracyjne i tam różne jakieś górki i tak dalej. I taki fajny właśnie ten pierwszy taki off-road, czysty, bez winchowania, naprawdę wielką satysfakcję sprawiał. To wciągnęło tak naprawdę do działania większego. A każdy, kto z offroadem ma coś wspólnego, dobrze wie, że błoto wciąga, więc idziesz z tym sprzętem i ze swoimi umiejętnościami coraz grubiej. No i tak było te kilkanaście lat temu, kiedy zacząłem się tym interesować. W pewnym momencie te budżety na samochód już były bardzo wysokie. Postanowiłem jednak przesiąść się na quada i spróbować tej jazdy takiej już bardziej bezpośrednio przy tej naturze. No i to już wciągnęło tak totalnie. No i quad owszem najpierw taki przeprawowy, jeżdżenie po górach w błocie, w gnoju. Potem polubiłem O S-y szybkie na tych rajdach, były organizowane czasem jakieś tam odcinki specjalne, nasze szybkościówki jakieś. No i to mnie już tak totalnie wciągnęło. No i oczywiście wtedy trzeba było zmienić sprzęt, jak O S-y szybkie, potem dodatkową ciekawostką, umiejętnością, jakby tym poziomem wyżej było jeżdżenie na nawigacji, na roadbooku i to już tak naprawdę no, był szczyt jakby tego fajnego offroadu, który ja lubię, czyli jazd, szybka jazda połączona z nawigacją, czyli jednak jakoś złapana w te ramy. I to jest taki, no, moja, moim zdaniem taka esencja offroadu w trudnym terenie oczywiście.
Jak to jest oglądać Dakar, nie będąc na Dakarze?
No, mieszane uczucia, bardzo ciężko, natomiast oczywiście w tym roku tym bardziej były takie emocje gorące, że na pewno wielka to była przyjemność.
Jak to jest wystartować w ogóle w Dakarze? Ile to jest przygotowań? Czy to jest tylko, nie wiem, przygotowanie sprzętu, całego zespołu, przygotowanie fizyczne? Opowiedz coś o tym.
No, żeby przygotować się do Dakaru, różnym ludziom zajmuje to różnie czasu. Mnie to zajęło kilka lat tak naprawdę, bo to było przygotowanie na wielu rajdach, siebie, mentalne i tak dalej. Natomiast same stricte do konkretnego rajdu to przynajmniej, przynajmniej ten rok przed Dakarem trzeba już konkretnie z tą misją działać. Nie no, przede wszystkim trening, trening fizyczny, trening oczywiście na sprzęcie. Trzeba dopracować sprzęt odpowiednio do tych warunków i do odpowiedniego rajdu. Trening mentalny jest według mnie niezbędny na takim długim rajdzie. Trzeba być cały czas skupionym, oprócz tego mieć odpowiednie podejście do problemów, które się wydarzają podczas odcinków specjalnych. Więc tutaj ten trening mentalny jak najbardziej jest zasadny. No i oczywiście odpowiednia dieta i tak dalej. Także te przygotowania są dosyć wymagające i na, na różnych poziomach.
Dakar. Co takiego trudnego jest w tym rajdzie? Co ci sprawiło najwięcej trudności, wiesz, przez No opowiedz o tym.
Dakar jest, ogólnie ściganie się w Dakarze polega na tym i w takich długich maratonach polega na tym, żeby jak najmniej błędów popełnić. Ta ekipa, która popełni jak najmniej błędów, jadąc szybko, wygrywa. I tą największą trudnością jest tak naprawdę trzymanie skupienia przez, przez tak długi tak naprawdę okres czasu. Oprócz wysiłku fizycznego, jeżeli się jeszcze człowiek dobrze przygotowany, jak zawodnik się dobrze przygotowuje wcześniej, to tak naprawdę akurat do wysiłku fizycznego można się przygotować, ale do niespodzianek na trasie, do niepowodzeń różnych, do tego już się nie da przygotować. Także jeżeli człowiek jedzie z ambicją, żeby się ścigać o najlepsze pozycje, o najlepszy czas i na przykład to wychodzi przez ileś godzin i nagle się zdarza, że pomyliłeś trasę albo dzieje się jakiś problem techniczny, którego nie wiesz jak rozwiązać, albo nie umiesz, albo nie masz części, no to tak bo pogodzenie się z taką frustracją to było dla mnie jedno z największych takich problemów, z którymi musiałem się zmierzyć tak naprawdę i wyzwań. Ja akurat miałem, akurat w mojej przygodzie, na razie jednorazowej, dakarowej, największy taki problem i z czym, z czym się zmagałem przez wszystkie odcinki, był to bro, problem właśnie z komputerem silnika, który cały czas mi wprowadzał w błąd system, przez co musiałem resetować, resetować sprzęt, zatrzymywać, gasić i od nowa ruszać i tak kilkadziesiąt razy w ciągu jednego odcinku. I to było największym jakby moim problemem, bo czasami naprawdę dobre tempo było, były miejsca między pierwszym a piątym miejscem i nagle się te sytuacje zdarzały i trzeba było się radzić sobie z tą frustracją i nie tracić zimnej krwi, nie tracić tego skupienia właśnie na drodze i na, i na jeździe. Także no, dla mnie to były takie najcięższe tematy.
Na Dakarze jest się z kim ścigać?
Nie no, zdecydowanie jest się z kim ścigać. Tam na Dakarze już są w większości, nie mówię o wszystkich, ale w większości bardzo świadomi zawodnicy. Także każdy jest tam bardzo, do, bardzo dobrze, bardzo dobrym riderem, wie dużo o sprzęcie, zna swoje możliwości zazwyczaj i zna możliwości sprzętu. Także ten poziom jakby to już jest bardzo wysoki i potem już mówimy o tym, żeby jak najmniej błędów popełnić, żeby mieć troszeczkę szczęścia, mieć tą wytrwałość właśnie i tą psychikę taką, która nas dociągnie do ostatniego momentu, bo tutaj ta zimna krew, tak jak ja pokazałem właśnie emocje związane z tym Dakarem i z ekipą Goczałów, pokazuje właśnie, że do, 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 do ostatniego momentu musisz po prostu zatrzymać tą zimną krew, pomimo że zrobiłeś tyle tysięcy losowych kilometrów, wszystko się rozgrywa na, na, samym, na samym końcu, więc yy, to jest właśnie w tym clue, myślę.
Dakar, wypadek, rehabilitacja, jak, co tam się u, u Ciebie teraz dzieje? No i jaki plan, nie?
No, Po, po pierwszym Dakarze sezon był dziurawy, bo przyszła pandemia. W związku z tym zablokowane były większe rajdy, na które chciałem jechać. Pojechałem na te rajdy, na które pojechałem. Stało się tak, jak się stało, osiemdziesiąt kilometrów przed końcem Rajdu Breslau miałem pierwszy wypadek, tam żebra i tak dalej, różne rzeczy połamane. Natomiast szybko udało się zregenerować, szybka operacja i tak naprawdę byłem prawie gotowy fizycznie na Dakar dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Sprzęt był przygotowany, ekipa była przygotowana, było wszystko popakowane, mieliśmy wyjeżdżać. I w ostatniej chwili zdecydowałem kilka godzin przed wyjazdem chłopaków z Drawska po mój sprzęt, którzy mieli zawieźć to do Marsylii, zdecydowałem, że jednak odpuszczamy, ale na decyzję wpłynęło wiele czynników, głównie lekarze, którzy po prostu odradzali mi totalnie jazdę z płucami po odmie, w tym zagrożeniu covidowym i tak dalej. Wtedy, na, wtedy odpuściliśmy, zrobiliśmy fajną akcję charytatywną i potem na pierwszym prawdziwym treningu, na który pojechałem, po tych wszystkich miesiącach, <laughs> znowu miałem bardzo groźny wypadek na Drawsku. No i niestety ten wypadek pokrzyżował moje plany już na wiele, wiele miesięcy, bo do tej pory się rehabilituję. Wszystkie swoje połamane kości zaleczyłem, natomiast mam cały czas problem z barkiem i tutaj nie daje mi w pełni poczucia bezpieczeństwa przy dużych jakby ekstremalnych sytuacjach na kładzie, żebym, żebym mógł jeździć. I plan jest taki cały czas, um, trzymam się swojego marzenia, chciałbym wrócić na Dakar e, i pościgać się dalej z chłopakami, e, złoić im tyłki, ale zobaczymy, na ile będzie to możliwe. Na razie, e, na razie delikatnie już podchodzę do tematu, ponieważ dwa ostatnie lata myślałem, że już za miesiąc, już za trzy będę mógł wsiąść na brykę i zasuwać. Natomiast e, póki co e, buduję sobie U T V jako coś zastępczego, żeby nie stracić tego poczucia prędkości, tego całego klimatu offroadu. Także na razie mała przerwa, natomiast sprzęty cały czas stoją, gotowe na konkretne wyzwania.
Przeprawa czy cross country?
Cross country.
Czemu?
W przeprawie już tyle spędziłem w błocie dni, nocy i godzin, zmarznięty pod krami lodu, w wielkim gnoju, że już taki mam totalne przesycenie tego. Natomiast jako przygoda, jako taki adventure bardzo chętnie, zawsze. Natomiast na dłuższą metę cross country jednak i maratony, czyli chodzi o tempo i jednak duże odległości.
Nie kusi cię spróbować w takiej, w innej formule troszkę takiej przeprawowo-szybkościowej typu Ultra cztery?
Bardzo chętnie, ale wiem, że to wymagałoby no, dobrze przygotowanego sprzętu, a takich rzeczy się nie buduje w pięć minut, a w tym momencie właśnie jestem zajęty jakimiś projektami. Natomiast myślę, że kiedyś jak czas pozwoli, myślę, że taki projekt chętnie, chętnie spróbuję z kimś zrobić.
Dzięki ci za rozmowę, Arek.
Dzięki wielkie.
Było fajnie. Także ja trzymam kciuki za powrót do zdrowia i dużo sukcesów i wiesz, i jak najmniej wypadków, nie? <laughs>
Dzięki. Mam nadzieję, że kiedyś będziemy mówić znowu po Dakarze jakimś następnym.